Cześć i czołem, z tej strony Kompulsator! Właśnie pykło mi pięćdziesiąt subów, z czego się bardzo cieszę, zważając na fakt, jak wiele kanałów dotyczących gry Fortnite istnieje na tę chwilę. Przypomnę Ci, mój kanał rozwijam od niespełna dwóch tygodni i przy okazji zapraszam Cię również na Facebooka. Polub mój fanpage, linka znajdziesz w opisie tego filmu. Dzisiaj na tapetę biorę potne piaski, które osobiście uważam za krainę złota. Dlaczego? Ponieważ tam zdobyć możemy naprawdę gigantyczną ilość złota w trakcie jednego meczu, o ile nie zostaniemy zbyt szybko zabici. Warto zatem będzie wyposażyć się w apteczki, ponieważ pracy przed nami będzie sporo i wysoce prawdopodobne jest to, że dopadnie nas strefa. Dobrze, z czego wypadają sztabki złota w grze Fortnite w sezonie piątym? Przede wszystkim z kanap, łóżek, sof, pralek, kas fiskalnych, sejfów, skrzynek i bankomatów. Przy okazji zabicia któregoś z graczy również wypada złoto, które warto zbierać. Przypominam, że zebrane sztabki kumulują się, nie przepadają po rozegranym meczu. Wróćmy jednak do potnych piasków, mojej ulubionej złocistej krainy. Musimy tutaj przemierzyć prawie cały teren, zajrzeć do niemalże wszystkich budynków, bo w większości z nich znajduje się cenne złoto. I dodam, że jest to jedyne miejsce w grze, w którym udało mi się zebrać tak olbrzymią ilość złota w trakcie jednego meczu. Nasze zbiory możemy rozpocząć od parkingu z kamperami i wolno stojącymi domkami. Aby nie tracić czasu, rozwalamy kampery i zbieramy złoto. Następnie udajemy się po kolei do wszystkich budynków, rozwalamy i przeszukujemy wymienione już wcześniej przedmioty takie jak łóżka, kanapy, sofy, pralki, skrzynki, kasy fiskalne i bankomaty. I teraz bardzo ciekawy trik w miejscówce z pralkami. Aby nie tracić czasu na rozwalanie każdej po kolei, wystarczy rozpiszyć podłogę, aby otrzymać sztabki wszystkie naraz. Wiedziałeś o tym? Napisz w komentarzu. Nasze zbiory możemy prowadzić na dwa sposoby. Pierwszy to taki, że najpierw przeszukujemy parter w każdym budynku, a dopiero później przechodzimy na piętro. Drugi sposób to całość domku i dopiero następny. Wybór oczywiście należy do ciebie. Wisienką na torcie jest oczywiście hotel, w którym znajdziecie między osiemdziesiąt a sto pięćdziesiąt sztabek złota za każdym razem, czasami nawet więcej lub dość rzadko nieco mniej. Z racji tego, iż jest on sporych rozmiarów, możecie zająć się jego wyburzaniem, a wszystkie znajdujące się wewnątrz sztabki złota spadną na ziemię. Proste, prawda? W tym filmie jednak zajmiemy się przeszukaniem hotelu. No to bawimy się w zbiory złota. Na koniec tego filmu powiem Ci, ile udało mi się zebrać w trakcie jednego meczu. Pamiętaj, aby uzupełnić plecak w bandaże i apteczki, bo strefa może cię wykończyć, zanim zbierzesz całe dostępne w potnych piaskach złoto.
Drodzy widzowie, mamy to! Udało mi się zebrać dokładnie trzysta czterdzieści pięć sztabek złota. Teraz wasza kolej. Napiszcie w komentarzu, ile sztabek złota udało wam się zebrać. Jeżeli materiał był dla ciebie przydatny i co najważniejsze ciekawy, zostaw łapkę w górę. I cóż, na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia już jutro. Cześć!